Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często.
Witam na swoim weselu, swoim, moim, moim Justyny.
Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Mocą dobrych wspomnień znów oddycham, to jest mój dzień, dlatego biorę wolne od życia. Ku chwale spontaniczności,
Justynka, trzymaj go, trzymaj go w ryzach, ale nie za mocno, żeby on mógł awansować.
żeby poczuć znów energię ludzi, których rozumiesz bez słów. Do wszystkich świata stron energię.
Za zdrowie państwa młodych!
Teraz wszyscy łapy w górę, bo takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo.
Za zdrowie tej samej rodziny!
Chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Uwierz, że są chwile,
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i płodności!
uwierz, że masz siłę.
Ożeniłem się!
Słabości. Idealny moment, żeby poczuć znów energię ludzi, których rozumiesz bez słów. Do wszystkich świata stron wysyłam tę energię.
I mniej takich przyjaciół jak my, bo nie wytrzymacie tego psychicznie.
To jest nasze przebudzenie, bo poza granicami rzeczywistości poszerzamy kręgi świadomości.
Zdrowie młodej pary, no i żeby się wiodło dobrze i dużo dzieci.
By zostały w głowie jak pierwszy raz, to dla mnie priorytet i wierz mi brat. Pieprzyć hajs, to nie problem, kiedy uśmiechasz się jak na reklamach Colgate. I oby tak dalej, a ten kawałek będzie stale nakręcał cię jak zegarek. Bang!
Dużo zdrowia i szczęścia młodej parze oraz żeby tam szybko dzieciaczki wyskoczyły.
Kolumny płoną, a dźwięki uleczą cię niczym Duomo. Powiedz ziomom, rzucą na luz jak
Kruszyna, ty masz dobrą rękę, po sztuce!
Bawimy się świetnie.
Jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Ja wiem, Że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo.
W trzech słowach tego raczej nie powiem, no ale ograniczę się w takim razie.
Takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Chwile jak te to nasze zwycięstwo.
Waldek, wiesz, co się pakujesz, ale niestety nie myśl, że będziesz miał lepiej od nas.
Takie chwile jak A chwile jak te, a chwile jak te, mm, bo ja wiem, że takie chwile jak te.
Wszystkiego najlepszego! Waldemarze i Justynko, kochana, życzymy wam jabłonki.
Jabłonka.
Jabłonki. Życzymy wam dużo,
Obyś ty nam gruszki nie urodziła.
dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dzieciaczków dużo.
I ode mnie również.
I od, i od Krzysztofa.
Kłaniam się i ja, to byłem ja, Jarząbek. Dziękuję.